Witam was w trzecim odcinku Minecraft Survival. Dzisiaj wam zaprezentuję dwa mody, BuildCraft i Craft Guild. Dobra, to może jako pierwszy BuildCraft. Dobra. Build, czekajcie, bo nie wiem. O, tutaj może. Tutaj? Tak. Widzimy. Yy, widzimy taki obszar zaznaczony. Czekajcie, pod, podepnij. Podepnę, podepnę silniki. Dźwignię włączyłem i teraz tak, te silniki można, można je na, napędzać za pomocą <clears throat> sorry. Za pomocą albo drzewa, albo węgla. Tak, maszyna zaczęła usuwać niepotrzebne jej rzeczy. Tak. To nie wszystko. Do BuildCraft dodaje też rury, przez które w późniejszym etapie mm, kopania będą tutaj nam leciały itemki do, do tej skrzyni. Craft Guild dodaje nam do, do gry taką książkę. Tak. W książce możemy sprawdzić, jak się, jak się robi różne itemki. Na przykład, na przykład, na przykład, co tam? No, query. Tak się robi query. Polecam, polecam wam BuildCraft, bo to jest naprawdę ciekawy mod. Bardzo mnie zainteresował i wciągnął mnie ponownie do Minecrafta. Tak. A, a, a Craft Guild przydaje się, jak mamy naprawdę dużą ilość modów, to naprawdę się przydaje. Ale nieraz, nieraz też dla początkowych graczy też jest bardzo dobrym modem, ponieważ nie wiedzą, jak na przykład zenchantować, na przy-, zenchantować, sorry, zrobić na przykład, no nie wiem, drewniany miecz. O, tutaj mam pokazane. Dobra. To się osiedlę. Na razie niech ta skrzynka jest. O. Będę wam, będę wam pokazywał, co dodaje ten mod za pomocą tej książki. Yy, tak. Są trzy silniki. Tak, drewniany, cobblestone'owy i, i żelazny. <clears throat> Tak, drewniany nie potrzebuje żadnych itemków, działa, działa bez napędu, ale jest bardzo wolny i szybko się przegrzewa. Cobblestone'owy jest lepszy od, <clears throat> Yy, no, od drewnianego, ponieważ, ponieważ nie grzeje się tak szybko, szybko, ale potrzebuje, no... Co jest? Ściął się? Nie, pracuje. Potrzebuje itemki. Przykład drewno, węgiel. Mm, tak, co tutaj jeszcze? No quarry to wiadomo, zaznacza pewien... Sorry. No, pewien, pewien obszar, w którym zaczyna rozkładać, budować stelaż, a potem, potem go będzie, będzie yy, kopać tam. Yy, dodaje też nam pompę. Yy, tak, a, sorry, jeszcze nie powiedziałem o tym drugim, trzecim silniku. Yy, żelaznym. Żelazny silnik jest najlepszy z tych trzech, ale potrzebuje aż dwóch rzeczy do napędu. Yy, dwóch rzeczy, na przykład olej i wodę, żeby się chłodził, albo lawę i wodę. Ale jak podłączymy na przykład do quarry dwa, dwa żelazne silniki, naprawdę szybciej chodzi, szybciej wszystko, wszystko robi i naprawdę do, dobrze go mieć. Tylko że potrzebujemy... O nie, nawet, nawet nie potrzebujemy tak dużo itemków. Czekajcie. No w zasadzie bym mógł go zrobić. Nie, no tak, bym mógł go zrobić. Dobra. Mm. Liczę na to, że jakieś żelazo i tak dalej zdobędziemy. Bo nie, no nie mam za dużo tego. Mm. Propos modu, wróci, wróćmy do modu. Jesteś, jak zacząłem, jest też pompa, która, która dodaje, nie dodaje, wyciąga na przykład wodę i można yy, za pomocą rurami dostarczyć, no nie do cobblestone'owego, oj, nie do cobblestone'owego, ale do żelaznego silniku. Ja tak robiłem na drugim moim save'ie na singlu, ale za pomocą moda fajnie to wyglądało. Polecam wam naprawdę BuildCrafta. Tylko że potrzeba właśnie dużo itemków do wyrabiania, na przykład, na przykład quarry. Tak, potrzebujemy te diamant, diamentowe yy, koła. Cztery diamenty do, do tak, do jednego. Co to jest? O, jeszcze jest ten yy, zbiornik. Rafineria. Yy, to nie wiem, to też nie wiem. Dużo rzeczy jeszcze nie wiem, bo chciałem jak najszybciej nakręcić Ten odcinek. Tak coś tutaj są koła, klucz, no i różnego typu y, różnego typu, no róże. No szybciej. No jeszcze kawałeczek i zaraz zobaczycie, jak to będzie budować. O, tak, tutaj zaczyna. Tak. Tutaj zaraz zauważymy, jak na przykład dirt nam tutaj będzie szedł do skrzynki. Mniej więcej to jest... Aha. Nie mam nic, nic, desek, super. W domku mam... Ile mam tam? Będę mógł iść w miarę... A nie. Ile mam? Nie, nie idę jednak. Trochę przydaleko. Tutaj są świnie i w ogóle. <clears throat> Jeśli chcecie, chcecie ten, tego, żebym zrobił na przykład tutorial, jak grać Buildcrafta, yy, piszcie w komentarzach, że, że chcecie. Ale nie, też można poszukać przecież w YouTubie, na YouTubie, tylko że mm, polskie tutoriale nie są zbyt dobre. Ja miałem takiego chyba niemieckiego chyba tutorial i naprawdę był dobry, bo w polski, polskiej tutoriale były albo niedobre linki i tak dalej. Co ja chciałem zrobić? Ja chciałem zrobić siekierę. Nie mam kobla! A drewnianą zrobię. Dobra. Jak grałem sobie na drugim, na tym drugim save'ie, fajne kopalnie nieraz można N P C znaleźć. Na razie, na razie tutaj chyba się rozbiję i będę ten. Sorry za tego laga. Aha, super. Minecraft coś mi wariuje. O lol. W ogóle wszystko, wszystko, wszystko tutaj mi się sprzeciwia już chyba trzecie czy... Nie. Trzecie czy czwarto nagrywam ten filmik. Albo, albo zabrakło prądu. Nie. Miałem, miałem przerwę z, do, z dostawą prądu. Nagrywałem już, już kończyłem w zasadzie i mi się nie zapisał filmik. I dzisiaj jest który? Dzisiaj jest... Czekajcie, sprawdzę. Dzisiaj jest siódmego maja. Więc ósmego będziecie mieli, czyli jutro. Jutro już będzie na YouTubie.
<clears throat> Nie wiem właśnie, czy sadzonki można wkładać. Zaraz sprawdzimy. Gdzie są sadzonki, sadzonki? Kurde, tu są. Można. Czyli nie tylko deski i tak dalej. Dołożymy. Dobra. Czekajcie, chciałbym jakiś tutaj... Aha, czyli czekajcie, deski. Deski mam. Chciałem tutaj zrobić taki, no w miarę magazyn. Przez najbliższe trzy odcinki jeszcze będę dodawał coś. Będę dodawał... <clears throat> Sorry. No będę tutaj opowiadał o tym modzie i w ogóle. I tutaj chciałbym zrobić jakiś budynek, ale nie tak, nie, te, nie że ja go wybuduję, tylko że ta maszyna go wybuduje, bo jest to jeszcze taka maszyna, która buduje, ale na razie nic o niej nie wiem. A jeszcze te drzewo zrobimy. Więc jak już się trochę coś dowiem, obeznam się w tym temacie, to, to wam, to, to, to zrobię taką maszynę. Łóżko mamy. Czekajcie, może tutaj. Kurde, lipa trochę. Jest skrzynia. Niezbyt fajnie. Na razie na jedno query nie stać. Nie mam diaksów. Ale może, może znajdę. Liczę, że znajdę. Jeszcze jedną dużą skrzynię postawiłem, powinno być dobrze. <clears throat> Planuję jeszcze serię. Nie wiem, czy survival, ale nie. Może zrobimy survival multiplayer, coś takiego. Serwer, serwer już mam. No tak mam. Nie, muszę wziąć łopatkę. Aha, sam dirt na razie. Dobra, tam będzie kobel. Co chciałem zrobić? Łopatkę. Już ją robię. No, znowu nie mam dirtu. Mam? Nie mam. Czekajcie, przerobię coś tutaj na deski. <clears throat> Dobra.
Może tak zrobimy? Hmm, może coś wam powiem jeszcze o tej serii multiplayer. Hmm, serio nie wiem ogólnie, ile będzie miała odcinków. Zależy od naszej weny twórczej. Może coś o graczach. Nie wiem, graczy... Liczę tak trzech, może. Nie wiem, trzech, trzech chyba max, max to będzie. No nie wiem, jeszcze się zastanowię, jak, jak coś to piszcie. Wiem, wiem, że na razie na razie nie mam gigant, gigantologicznych wyświetleń filmików, ani za dużo widzów, ale cieszę się z tej liczby widzów, że naprawdę, że ktoś mnie subskrybuje, może komuś się to podoba i w ogóle. Naprawdę dzięki za to. Dziękuję też za te, za te łapki w górę. Jak, jak już dajecie łapkę w górę, to napiszcie dlaczego, dobra? Będę wiedział, co zmienić i tak dalej. Dobra, query pracuje. Mm, magazyn. Oj. Magazyn zrobimy. To miałem... Miałem parę diaksów i zrobiłem właśnie te rury. Czekajcie, bo nie pamiętam już. Gdzie ta rura jest? To będzie chyba ta. Tak, z diamentów, dwa diamenty daje mi osiem. I miałem akurat cztery diamenty, nie. Miałem cztery diamenty, tak. I raz wpadłem z tymi rur rurkami do lawy. <laughs> A raz przez przypadek wyrzuciłem. Trochę się wkurzyłem. Ale cóż. Za głupotę trzeba płacić, niestety. Hmm, czekajcie, cobblestone'owe. Tu jest. Hmm, dobra, szkło mam, szkło. No nie no! Jaki żar. O, tutaj zaraz przetopię. Mam łopatę, mam. Kurde, nic nie mam. W ogóle nie wiem, jakieś wiksy u mnie się dzieją z Minecraftem. Ale to, to raczej nie jest przez mody, bo zanim, zanim wgrałem mody, też jakieś... Też się jakieś kłopoty miałem z Minecraftem. Nie wiem, z Javą. Javą już parę razy zmieniałem i to nie jest chyba przyczyną. No dobra, kobel jest. Nie wiem właśnie dlaczego. Tak, piecyk jest.
Tak. Piasek. Dobra, to ja się zajmę na razie wykopywaniem. No, dwa. Potem to ładnie przykryję i, i będzie... Nie, najpierw wezmę na jeden, żebym wiedział. Yy, jaki, jaki tu... No nie! No way! Jaki żal! Nie wiem właśnie, yy, czy nie jest za głośny Minecraft. Bo jak w poprzednich filmikach chyba przypadkiem nie nagrywałem dźwięku z Minecrafta. Sorry za to. To była moja wina. Nie znam zapomnieć, po co przyszłem. Hmm, chyba wiem. Łopatę miałem zrobić. Tak? Tak. Hmm. Lepiej jak ja bym to podłączył od dołu. Hmm. Dobra. Prawie idealnie oprócz jednego klocka. Chyba jak już ten wykopię tutaj, to już przytopi mi się ten piasek na te szkło. Dobra, tutaj to jest może query. Muszę wyjść. Dobra. Kobel jest. Chyba z jednego mi daje osiem. Wezmę trochę więcej niż osiem. Tak, oku... No, dobrze, mam jeszcze miejsce w ekwipunku. Dobra. Ile mam? Mam dwa. Dwa złote. Więcej chyba... Nie. No lol! Więcej mam w domku. <clears throat> Kobel jest. Szkło mam sześć. Dobra, to weźmiemy. Pięć, pięć, dobra. No. Teraz już musi wystarczyć. Tu zaraz na zakręcie postawię złote. Złote będą przys przy, przyspie, przyspieszały nam. Nie, nieraz mój język mnie powala. Tak. Tak, tak. O. O lol. Dobra. A, mam dwa złote, to mogę przys przyspieszyć. Może tutaj. No.
Dobra, teraz podłączymy maszynę. Bo już nawet podłączyłem przez przypadek. Yy, dobra. Mm, zobaczymy, jakie mam tutaj itemki. Kurde! Jeszcze chyba nie doszły, co? Dobra, tutaj. Tutaj najlepiej jak będzie to. Tutaj to. Tutaj jest. Jeszcze tak. Chyba dobrze zrobiłem. Nie, źle. Yy, tak. I tak. Teraz będzie dobrze. Dobrze? Czekajcie, źle coś zrobiłem. Yy, a, dobra, już wiem. Tak. Yy, czerwony jest w tą, czyli tutaj. No i yy, żół, żółty. Żółty jest tutaj. Dobra, powinno być dobrze. Nie, tu nie kobel. Tu kobel. Dobra, jeszcze sprawdzę, czy... Wow, ale dostawa kobla. Oj. Nie w tym miejscu chyba postawiłem te przyspieszające. Dobra. Troll. Patkę mam, mam. Nie mam. Aha. Szybko. Dobra, tu jest, tu jest rozpęd, jeszcze jeden, jedno przyspieszenie tutaj. Tak. Czekajcie. Potem, o, będzie żelazo. Fajnie. Uuu. Mm-hmm. Dobra. Potem przepompuję z tej skrzyni do tamtej, do tamtych skrzynek. No i co, chyba w tym... No. Bym się cieszył bardzo, jakby mi znalazła jakąś kopalnię N P C. Przydałaby się. Dobra. Widać. Wszystko, oj, wszystko dobrze zbudowane. To są naprawdę, to jest najprostszy chyba mechani-, mechanizm, który może być w query, w query, w modzie.
Co tutaj jeszcze dodać? Źle zrobiłem. Trawa zarośnie. Nie będzie nic widać, że tutaj było coś kombinowane. Tutaj musi zostać, tutaj. Dobra. Zobaczmy. O! O, a tutaj kobla jest najwięcej. Tak jak myślałem. Nie. Nie, chyba trochę ściszę. Nie wiem, później zobaczę na odcinku. Ha! Co tak się patrzysz? Headshot! O nie, nie, nie. Bezczelnie się na mnie patrzała. Dobra. Chciałbym jeszcze raz wam podziękować za wszystkie subskrypcje, łapki w górę. A, i przypominam, jak dajecie łapkę w dół, żebyście napisali w komentarzu, dlaczego ta łapka w dół. W dół. Dobra. Czekajcie, jeszcze chcę zobaczyć, czy to działa. Ta sortownia. Troll. Dobra, nieważne. Muszę się ładnie pożegnać. No nie, no nie jest gównem w ręce. Dobra. Zapraszam do oglądania i na razie.